Whip! Okej, szybko, bo chyba nie zdążę. Faster, faster, faster. Mam skoczyć? Eee, za późno. Chyba mam tam skoczyć, nie wiem. Ale czy on doskoczy? Mm. O ja cię chromole, teraz wszystko od początku. Funkcja save, kiedy się w końcu nauczę. Boże! Gdzie ten zasraniec? Chyba <laughs> już po nim. Au, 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 co mi tu lata, co mi tu świszcze? Wow! Terminated, no mówiłem, cholera, nawet zżynasz od Arnolda teksty, ty. Chamie. O! Dobra. To moja szansa! Na śmierć! O, adzia! No, wiedziałem, że trzeba na to skoczyć. Nieprawda. To komar. Może detonujcie się. Ahmed, detonuj. O, posłuchali mej rady. Chociaż raz. Okej, zoom na tyłek tego chyba ruskiego, tego, tak czy nie? Tak. O, żeż ty. Ćpunie ty. Pewnie heroina.
He's through the net, out of the pods.
Forgive me. It is weak, disgusting. Perhaps this is punishment. So many lives.
It was my responsibility. I should have taken greater precautions with the egg.
You were following orders.
With great powers comes great responsibility. Czy jakoś tak. Boże. Czy cytuję Spidermana? A, jak ja jestem. Nieważne. Eee, let's save. Wow! Damn! Gdzie ja jestem? Pewnie nie otworzysz się, jak poproszę ładnie, co? Sezamie. Nie, to nic nie da. Eee, e, e, e.
No. Tu? No, proszę. A, woda. Nie lubimy wody. W grach. Gdzie ja do jasnej cholery jestem? Na serio. Wow, coś mi mówi, że wpakowałem się w niezłe cholerstwo. Um. Mhm, no tak. Nic nie widzę na dodatek. <gasps> O mój Boże! Jasna cholera, co was tak wielu? Jezu! Ich jest chyba nieskończoność. O, nienawidzę was. Jesteście chamscy. Boże. No to już ja widzę, że będę miał cholerne problemy z przejściem tego. Czym was tu atakować, snajperką? Ej, a czy ja mam plazma strzała, tak zwanego? Jak ja to nazywam? Czekajcie. Nie, nie to. Haha! Gałką cię, gnoju! Nie no, to super, super, super. Tam, a nie, tam nic. No. To, to woda? Dobra, na razie ustawmy normalny widok, bo nie wiem w ogóle gdzie jestem, dokąd zmierzam. No. Bam, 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 bam. To będzie ciężki poziom. Naprawdę ciężki. F sześć. Zasuwajmy. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh! Nie, nie tu, nie tu, tutaj. Eee... Aj, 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 aj. Dobrze idę? Chyba tak. Fajowo. Ten tak jest tu. Okej. Okej, jesteśmy na zewnątrz.
No giń, giń. Zara. Bez mych plazma strzałów w życiu bym tego nie przeżył. Ej, czy ja idę w ogóle w dobrą stronę? To pewnie trzeba uciekać od nich, co? No jak? <laughs> Bez jeszcze nie złok. <laughs> No tutaj. Nie no. Kurna, to chyba jednak tam trzeba iść. A może tu? Ale nie, nie sądzę. Chociaż? Chyba tak. Um. Okej, tam skąd idą alieny, to zapewne tam trzeba iść. Wow. Aha, to jest na moc. Moc! Niech moc będzie z nami. Nie, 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 nie to, nie to, nie to. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Umrę, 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 umrę. Aj, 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 aj. Hej, przeżyłem! Głupi masz zawsze szczęście. No dobra. Um, hmm, hmm. Para. Chyba to para, <laughs> nie wiem. Nie no, na stówę raczej. Raczej. Um, hmm. No i co teraz? A sześć? Mam tu spaść? Nie sądzę. Nie, nie, nie. Wiedziałem, to było głupie, wiedziałem. Au. Chyba tu. Tak? Nie, tu woda. To, to tu? Może na dół trzeba gdzieś zejść? Ale nie sądzę. Nie, do góry, do góry. O, pasek tlenu? To predatorzy oddychają powietrzem? Nie wiedziałem. Nie no, serio. Można się czegoś dowiedzieć. A, bo to tylko dlatego, aby nie było za prosto. Nie no, high ground, no to trzeba na jakimś większym tym. Wiecie, na jakiejś skałce czy na czym. Więc gdzie ja tutaj do wody się pcham na dół, Boże. O, cóż to?
No. To wygląda nieźle. Hopla. No, hop, hopli się, hop. Kur... <coughs> Sorry. Eee, ale nic nie będę widział. Nie fajnie. To chyba nie najlepszy pomysł, ale innej drogi nie ma. F sześć. Save all. Bum. Wow, wow, wow. To ten. Predalien czy Predator? Nie wiem. No ten pół alien, pół Predator. Au! Masz kwas zamiast krwi. Nie jesteś godzien. A nie, to drugi. O mój Boże. Jezus Marian. Was jest tu więcej? Czy to już jest koniec? Nie ma już nic. Jesteśmy wolni? Możemy iść?